Patrz, Nikolasku, mamusia będzie ci malować, a ty zgaduj, co to mama maluje. Popatrz to. Tak, to jest fish! Brawo! Zmaż, zmaż. No, tam była gwiazdka. A zmaż to mamusia drugie coś namaluje. Tak. I teraz patrz, co mamusia maluje. Powiesz mi, co to jest. Patrz. Patrz teraz uważnie. Uwaga. Co to będzie? Co to jest? Co to jest? Nikolasku, co mamusia namalowała? Moon, brawo! Zmaż teraz. Zmaż. Zmaż, mamusia coś innego namaluje teraz. Zmażesz? Mamusia namaluje następne. No moon mamusia namalowała, tak. Zmaż. I patrz teraz, co namaluję. Moon był, tak. A teraz patrz, co mamusia teraz maluje. Uwaga.
Back.
Co to jest?
Back.
Bike, brawo, bike. No, nie ma moon dzisiaj na dworze, bo już jest rano. No, zmaż bajka i mamusia coś innego domaluje. Tak, ślicznie. A teraz co mamusia maluje? Przyjrzyj się. Co mamusia namalowała? Spadło ci? To podnieś. Kochanie, co mamusia namalowała? Co to jest?
Apple.
Apple! Pięknie! A teraz zobacz, co namaluję. Patrz. Patrz teraz. Uwaga. Co ja teraz namaluję? Poczekaj.
K. K.
Car! Ślicznie! Car! Jeee, ale ładny car. No, zmaż teraz. A teraz zobacz, co mamusia teraz będzie malować. Spójrz. Uwaga. Przyjrzyj się, kochanie. Uwaga, co to będzie? No, co to jest?
B, B.
A, A, B.
B, B.
Jeszcze B nie namalowałam. C. No powiedz, co to jest?
Apple.
A, B, C. A, C.
Apple.
A, B, C. A teraz? One, two, three. Oj, five mama namalowała od razu, a four zapomniała.
Five.
Six, seven,
Five.
Five. Tak, mamusia namalowała i normalnie to jest A. Czekaj, mamusia wszędzie namaluje. Dobra, teraz zobacz. Co to jest?
Eight.
Eight. Brawo, eight. To jest A. A to jest eight. To jest one, two, three. A to jest co?
Africa.
To five. No to pięknie pomalujesz. A co ty malujesz? Powiedz mamusi.
Kupa.
Co to będzie?
Four.
Ale dużo literek, cyferek. Ajajaj.
A, B.
A, B, C. A zmaż teraz. Tak, i namaluję mamusia.